Czy samochody elektryczne są drogie i nie da się nimi nigdzie dojechać, bo ładują się przez kilkanaście godzin? Pora wrócić do szkoły i rozwiać trzy najpopularniejsze mity na temat elektromobilności. Pieniądze to zawsze gorący temat i tutaj przeciwnicy elektromobilności lubią mówić, że takie samochody nie mają sensu, bo są przecież za drogie. Owszem, kiedyś ta różnica pomiędzy elektrykami a spalinówkami była bardzo duża, ale trzeba przyznać, że na przestrzeni lat w porównywalnych segmentach te różnice się zatarły. Oczywiście dalej możemy kupić droższego elektryka niż spalinówkę, ale te różnice nie są już tak duże jak kiedyś. Kupując auto, trzeba jednak wziąć pod uwagę coś, co nazywa się T C O, a więc Total Cost of Ownership, co oznacza całkowity koszt, jaki ponosimy w trakcie posiadania pojazdu. Oprócz samej ceny zakupu liczymy tutaj więc na przykład ubezpieczenie, podatki, części zamienne, serwisy, zużytą energię elektryczną albo paliwo i tym podobne. Załóżmy, że codziennie załatwiam dużo spraw na mieście. Poruszając się po prostu spalinowym samochodem, musiałbym razem z innymi stać w korku i denerwować się, dlaczego wszyscy wyjechali w tę samą stronę o tej samej porze. A później, kiedy już jakimś cudem znajdę miejsce do parkowania, to szukać parkometru albo w jakikolwiek inny sposób uiścić zapłatę za przywilej, jakim jest zatrzymanie się w strefie płatnego parkowania. No ale proszę bardzo, tutaj mogę skorzystać z dobrodziejstwa, jakim jest buspas. Jako kierowca samochodu elektrycznego mogę sobie ominąć ten cały sznurek samochodów i po prostu pojechać przed siebie buspasem. Czyż to nie piękne? Nie interesuje mnie też kolejna podwyżka opłat za strefę płatnego parkowania, bo jako kierowca elektryka jestem z tej opłaty zwolniony. O jakiej oszczędności mówimy? No to oczywiście zależy od Twojego konkretnego przypadku, ale jeżeli dużo jeździsz po centrum, czyli w miejscach, gdzie lubi się korkować i gdzie są buspasy, z których możesz skorzystać, to codziennie może to być nawet kilkadziesiąt minut oszczędności. Może dzięki temu wrócisz szybciej do domu albo umówisz jeszcze jedno ważne spotkanie. Oprócz tego przy zakupie elektryka możemy liczyć na dotacje od państwa. Trzeba również pamiętać o kosztach serwisu. To dużo kosztuje i dużo trwa. W przypadku auta spalinowego, jak sami pewnie dobrze wiecie, musimy wymieniać olej, pilnować zużycie całej masy różnych rzeczy. W przypadku elektryka sprawa jest dużo prostsza, bo tu w zasadzie taką rzecz, której musimy na bieżąco pilnować, to jest zużycie klocków hamulcowych, ale je wymieniamy rzadziej niż w spalinówkach, no bo często hamujemy tutaj przecież rekuperacyjnie. Mit numer dwa. Ładowanie samochodu elektrycznego trwa bardzo długo, co całkowicie rujnuje nam dzień i nie pozwala nam cieszyć się z życia. Jeżeli popatrzymy na to z perspektywy takiego tradycyjnego kierowcy, tradycyjnego samochodu spalinowego, który jest nauczony, że jeździ do momentu, aż zapali się lampka, która sygnalizuje, że w baku jest już pusto, czyli tak zwana rezerwa. Wtedy podjeżdża pod dystrybutor, leje paliwo, idzie za nie płacić i po paru minutach takiej przerwy rusza sobie dalej. To gdy on słyszy, że taki postój miałby trwać osiem godzin, to cały czar pryska. Z tym, że jeżeli się nad tym zastanowimy, to okazuje się, że wszystko to tak naprawdę kwestia zmiany pewnych przyzwyczajeń.
Bo w przypadku samochodu elektrycznego niewskazane jest, byśmy bak, czy raczej powinienem powiedzieć baterię w takim aucie wyjeździli całkowicie do zera. Tak samo powinniśmy postępować z bateriami w smartfonach, laptopach czy jakichkolwiek innych urządzeniach. One najlepiej czują się w zakresie między dwadzieścia a osiemdziesiąt procent, więc jeśli bateria w naszym samochodzie spada właśnie w okolicy tych dwudziestu, powoli zacznijmy szukać punktu ładowania. Ładować taki samochód możemy na kilka różnych sposobów. Kiedy jesteśmy na przykład w dłuższej trasie, albo zapomnieliśmy tego zrobić wcześniej, albo po prostu nagle nas coś zaskoczyło i musimy jechać gdzieś dalej, to możemy skorzystać z sieci szybkich ładowarek. Wówczas taki postój nie potrwa długo, no ale zapytacie pewnie, ile to kosztuje. Otóż ta cena bardzo się waha, to jest zależne od aktualnej ceny prądu, od operatora, od aktualnej promocji, czy tego, czy macie wykupiony jakiś abonament, albo jesteście członkiem jakiegoś klubu. Tych zmiennych jest bardzo dużo, ale generalnie koszt przejechania stu kilometrów po naładowaniu się na szybkiej ładowarce waha się między piętnastoma a czterdziestoma pięcioma złotymi. Generalnie jednak zarówno dla naszego portfela, jak i baterii w samochodzie zdrowiej będzie, jeżeli skorzystamy z wolniejszej ładowarki, na przykład taką, którą możemy mieć zainstalowaną w naszym garażu. Wówczas, zależnie od naszej taryfy, koszt przejechania stu kilometrów będzie bliższy raczej kilkunastu złotych, a jeżeli mamy fotowoltaikę, to już zupełnie jeździmy prawie za darmo. Trzecią opcją jest skorzystanie z, tak jak my dzisiaj, z ładowarki publicznej, ale wolnej, za to darmowej. Tak więc podpinamy sobie samochód, idziemy na spacer, wracamy za kilkanaście, kilkadziesiąt minut, jedziemy dalej. Takie ładowanie w garażu potrwa na pewno dłużej niż na stacji szybkiego ładowania, ale przecież możemy ładować się w nocy, kiedy tego samochodu i tak nie używamy i wtedy nie ma znaczenia, czy ładujemy się przez godzinę, czy przez osiem, a do tego prąd jest zazwyczaj w nocy tańszy. Możemy więc na przykład wpiąć się o godzinie osiemnastej, kiedy przyjeżdżamy po pracy i później odpiąć się o ósmej rano, kiedy już mamy wystarczająco naładowaną baterię, by zawieźć dzieci do szkoły, pojechać do biura, na zakupy, z powrotem i załatwić wszystkie inne rzeczy. Jeżeli do tego celu używamy G C Habu, no to możemy za pomocą aplikacji śledzić aktualny stan naładowania lub zaplanować je na konkretną godzinę. No i mit numer trzy. Krótki zasięg. Przeciwnicy elektromobilności mówią, że już po kilkudziesięciu przejechanych kilometrach nasze auto będzie na tyle rozładowane, że musimy poszukać miejsca do podładowania się. Czy to prawda? Nie. Ale musimy sobie jasno powiedzieć, że zasięg zależy od bardzo wielu czynników, ale to samo tyczy się zarówno samochodu elektrycznego, jak i spalinowego, bo jeżeli będziemy ruszali dynamicznie, jeździli po dach załadowanym ciężkimi rzeczami samochodem, czy non-stop stali w korku, to spalanie w samochodzie spalinowym będzie wysokie, więc jego zasięg krótki. To samo tyczy się tego samochodu. Zasięg zależy więc od nas i tyle. Jeżeli jednak będziemy jeździć z głową, to dzisiaj bez problemu znajdziemy samochód, który na jednym ładowaniu da nam zasięg pięćset czy sześćset kilometrów. Pytanie jednak, czy ten zapas nie jest za duży. No bo zastanówmy się, ile dziennie robimy kilometrów? dwadzieścia, pięćdziesiąt, może sto? W takim razie przy takim zwykłym użytkowaniu na jednym ładowaniu będziemy mogli jeździć przez kilka dni, czy nawet przez kilka tygodni. W takim razie nie ma większego znaczenia, czy po jednym ładowaniu mamy czterysta czy pięćset kilometrów zasięgu. Przecież codziennie nie robimy takiej trasy, prawda?
A jakie są Wasze wrażenia związane z elektromobilnością? Jeździliście kiedyś samochodem elektrycznym, czy to jeszcze przed Wami? Jeżeli macie jakieś wątpliwości w tym temacie, czekamy na Was w komentarzach. Za dziś wielkie dzięki, na razie, cześć!